Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Dzisiejszy filmik to będzie y, trzeci filmik podsumowujący rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, y, a mianowicie, jak już pewnie widzicie po tytule, jest to, y, są to największe zaskoczenia, pozytywne zaskoczenia y, roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tutaj mam około dziesięciu książek, które nie były najlepszymi książkami, jakie przeczytałam, ale bardzo się pozytywnie na nich zaskoczyłam. Pierwszą książką, e, którą, o której chciałabym dzisiaj powiedzieć e, i o której jest ostatnio bardzo głośno też e, i w internecie, na BookTubie i ogólnie wszędzie, dlatego że było wznowienie tej serii w jednotomowym wydaniu i dodatkowo jeszcze wyszła inna książka tego autora. No nieważne, w każdym bądź razie jest to Malowany Człowiek Petera Bretta. Ja już o tej książce na kanale mówiłam, natomiast y, znajduje się ona w tym zestawieniu dlatego, że ona mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła. I o ile początek tej książki y, i całe to nasze, jakby całe to wejście w świat i historia y, Arlena y, młodego, który gdzieś tam y, ucieka z domu i dzieje się to, co się dzieje, w sumie to jest sam początek książki, więc jakby sam jakby motyw zemsty na demonach i tak dalej, bo tutaj mamy świat, w którym po zmroku wychodzą demony i zabijają po prostu ludzi i mamy różne demony, mamy demony skalne, demony ogniste, jakieś tam, no wiecie, wszystkie możliwe jakie są, no pustynne, no w każdym razie jest dużo demonów, które wychodzą po zmroku. I cały ten motyw jego zemsty i ta nienawiść, która wywodziła się z tego, że po prostu ludzie byli bezradni i on nie mógł sobie z tym, nie przyjmował tego do wiadomości, że nikt nie chce walczyć. To jest takie trochę sztampowe, standardowe i jakby mm, zaczyna się jak taka typowa młodzieżówka, bym powiedziała, ale później ta, ta książka, zwłaszcza jej druga część, ona robi coś oryginalnego moim zdaniem i ten świat, jaki jest tam przedstawiony i y, te wszystkie relacje, to jest taka fantastyka, którą ja bardzo lubię, dlatego że to jest taka książka, której im czytamy ją więcej, tym bardziej czujemy się zżyci z bohaterami. Tutaj bohaterzy stają się takimi naszymi znajomymi, przyjaciółmi i niektórych lubimy, niektórych nie, ale bardzo dobrze jakby z nimi współgramy. Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. Często jak są jakieś długie książki, to właśnie mamy takie coś, że bardzo dobrze potrafimy powiedzieć, który bohater jest naszym ulubionym, a który nie jest naszym ulubionym. I bardzo, tak wiecie, o co chodzi, bardzo jesteśmy w stanie wyobrazić sobie, że my się przyjaźnimy z tymi bohaterami. I trochę tak Malowany Człowiek wygląda. Te późniejsze części yy, Też takie są, bo my coraz więcej jakby poznajemy tych ludzi i tutaj nikt nie jest sto procent dobry i nikt nie jest sto procent zły. I dlatego ta książka była taka dobra. Też, nie tylko dlatego, ale głównie dlatego ona była taka dobra. I no poza tym ten świat też był bardzo interesujący. Było to dla mnie bardzo miłe zaskoczenie i mam nadzieję w tym roku skończyć całą serię demoniczną, cykl demoniczny, tak to się chyba nazywa. No nieważne, idziemy do następnej książki, bo książek jest dużo, a czasu mało. Więc tak, e, następną książką, jaką sobie tu zapisałam i zapisując ją zrozumiałam, że ja zdecydowanie za mało mówię o niej. Powinnam o niej więcej mówić. To jest książka, która ym, zasługuje na to, żeby, żebym ja o niej więcej mówiła. A tak to powiedziałam chyba w jednym wrap-upie o niej i wydaje mi się, że aż tak nie mówiłam, że mi się podoba, jak mi się naprawdę podobała. I moglibyście odnieść mylne wrażenie, że ona nie była wcale taka dobra. A ona była niesamowitym zaskoczeniem. Jest to Szóstka Wron e, i również dam to Królestwo Kanciarzy Leigh Bardugo, dlatego że ja po trylogii Grishów nie spodziewałam się, że kolejne części jakby z tego świata będą tak dobre. Dlatego, że o ile ja jestem z tych ludzi, którym trylogia się podobała, to o tyle ja wiem również, że trylogia nie jest jakby najlepszym, co dał, dało nam świat. Jakby to nie jest jakby super książka ani nic. Ja to rozumiem. Mnie się tam podobał świat, ale sama fabuła, no wiecie jak jest, to nie są dobre książki bardzo. A Szóstka Wron i Królestwo Kanciarzy, nagle dostajemy coś w ogóle, czego się kompletnie nie spodziewamy. I to było takie zaskoczenie dla mnie. I tutaj mamy historię Kaza, bo właściwie no, można powiedzieć, że Kaz jest głównym bohaterem, mimo że jak patrząc na tytuł, to mamy szóstkę bohaterów. I właśnie mamy Kaza, który ma, który ogólnie jest złodziejem i należy do takiej szajki właśnie złodziei. On tam nie przewodzi tą szajką, tylko po prostu tam jest sobie. I ma trochę taką opinię niekoniecznie dobrą. No jakby złodziej nie może mieć dobrej, dobrej opinii, ale on jest uznawany za takiego troszeczkę, no, <laughs> oprycha mocnego. I on dostaje propozycję, y, bardzo wysokopłatną propozycję, y, a ta, jakby obrabowania pewnego pałacu, pałacu we Fjerdzie. Dlaczego ta książka się znalazła w tym zestawieniu teraz? Poza tym, że było to wysokie zaskoczenie po dużo słabszej trylogii, to dlatego, że mimo że mamy tu szóstkę bohaterów, to oni są zupełnie różni. I ja to bardzo lubię, bo sprawiło to u nas coś takiego, że my byliśmy w stanie się z kimś z nich utożsamić, a jednocześnie ci bohaterowie są bardzo szczerzy. Czyli po prostu my wierzymy w to, jacy oni są. My wyraźnie sobie potrafimy powiedzieć, jacy oni są i też trzeba się liczyć z tym, że ta książka stoi bardziej bohaterami niż samą fabułą, bo o ile byśmy zabrali całą historię tych bohaterów z książki i, i ich przeszłości, tego, dlaczego oni się znajdują w tym miejscu, w którym się znajdują i zostawili sam jakby napad i tak dalej, czyli to, co oni robią, to zostałoby tej książki bardzo niewiele. Więc jeżeli ktoś z Was nie lubi książek, które stoją na bohaterach, to wydaje mi się, że Szóstka Wron ani Królestwo Kanciarzy im się nie spodoba.
Mi natomiast się bardzo spodobało, bo ja kocham bohaterów i kocham poznawać jakby świat właśnie od tej strony tego, jaki kto jest i tak dalej. Więc dla mnie to było bardzo pozytywne zaskoczenie i przede mną ciągle następna, yy, następne książki z uniwersum właśnie Griszów i nie mogę się tego doczekać. I tyle, więc dalej. Następna książka to są Pustostany Doroty Kotas. Ja o tej książce mówiłam chyba we wrześniowym wrap-upie. Ogólnie, teraz jakbym miała patrzeć z perspektywy czasu, ja tej książki dobrze nie pamiętam. Natomiast bardzo, w ogóle mi to nie przeszkadza w tym, jak ją oceniam po czasie, dlatego, że to była tak dziwna książka, że przeczytałabym ją jeszcze raz. Że po tym, jak ją przeczytałam, ja już sobie myślałam, kiedy będę robić reread. Tutaj mamy główną bohaterkę i ona ogólnie mieszka na Grochowie. I mamy przedstawiony właśnie Grochów w, w Warszawie, oczywiście. I mimo że ta książka, jak już wspomniałam, troszeczkę mi się rozmyła z czasem, jej forma była tak niezwykła, naprawdę, że, i, że ja po prostu już marzę o tym, żeby ją przeczytać jeszcze raz. I patrzyłam też, czy właśnie autorka nie ma innych książek. Widziałam, że ma drugą książkę, która jest oceniana wyżej na Goodreadsie, czyli Cukry. I jestem też jej bardzo ciekawa i myślę, że też będę ją czytać. Tutaj nie ma co za wiele mówić, dlatego że tą formę trzeba polubić. Jakby wy musicie sami sprawdzić, czy wam się to spodoba, bo jakby ja nie, nie potrafię ani przyrównać tego do czegoś innego, ani jakby nic kompletnie zrobić. Powiem tylko tyle, że ją się czyta bardzo szybko, bardzo lekko, mimo że jest dziwna, więc nie wiem, to jest raczej na plus i nie jest gruba, bo ma tylko kilkaset stron, tam chyba z dwieście pięćdziesiąt bym powiedziała, więc ona jest no cienką książką. Niesamowicie mnie zaskoczyła i cieszę się, że jakby mogłam poszerzyć swoje horyzonty, bo nigdy czegoś takiego podobnego nie czytałam jak to. I kolejną książką, która była dla mnie niesamowitym zaskoczeniem, w sensie nawet nie zaskoczeniem, bo ja się spodziewałam czegoś przyjemnego, natomiast chyba troszeczkę w innej formie, jest Arystoteles i Den... <laughs> Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Benjamina, w ogóle ogólnie to nie, nie wiem, czy on nie jest tym e, Amerykaninem latynoskiego pochodzenia, więc byłby Benjamin? Nie wiem, nieważne. Benjamina e, Alre Saenza, <laughs> tak myślę, że się czyta. Jest to ogólnie książka, której akcja dzieje się w latach osiemdziesiątych i tu ogólnie bardzo mocno czuć ten klimat retro, który praktycznie od początku książki mamy, bo i to takie radio i w sumie jakby ten pick-up, którym później jeździ Arystoteles, do czego zaraz dojdę, to wszystko jakby bardzo mocno jest w takim retro klimacie. Ogólnie mamy tutaj historię Arystotelesa, który jest... Yy, i Dantego w sumie też, ale to Arystoteles jest jakby głównym, z jego perspektywy mamy całą książkę. I to jest trochę taki dzieciak, który Jest w takim ciekawym wieku, w którym, w którym my zastanawiamy się nad tym, kim my jesteśmy tak naprawdę. Tutaj jest, to jest wiek taki szesnaście siedemnaście lat, bo jest to literatura młodzieżowa. I on na basenie właśnie któregoś, któregoś wakacji poznaje Dantego. <clears throat> I ogólnie no, oni razem <laughs> odkrywają sekrety wszechświata. Ja nie wiem, co tutaj więcej powiedzieć, dlatego że ta książka bardzo mocno stoi takimi relacjami, przede wszystkim z rodzicami. Bardzo dużo jest tutaj w tej książce poświęcone e, właśnie e, temu zagadnieniu. I ona jest napisana przepięknym językiem. Ja się tego kompletnie nie spodziewałam. I jeżeli miałabym tą książkę jakby opisać w dwóch słowach, to powiedziałabym, że piękna i za krótka, bo ją jesteśmy w stanie przeczytać w jeden dzień. To jest dużo światła na stronie. Mm, no nie zobaczycie tego pewnie, ale ogólnie no nie ma takiej czcionki jakby yy, małej. I oprócz tego ona też jest taka, że ją się czyta bardzo szybko. Ja bardzo doceniam tą książkę, bo ona gdzieś tam uderza w taką wrażliwość we mnie, której ja bym się nie spodziewała. Gdybym ja była troszeczkę młodsza, nie wiem, z pięć sześć lat, to ona by była w topce moich książek życiowych. Ale ponieważ już minął mi czas, w którym, w którym, w którym ja bym tą książkę tak dobrze zrozumiała, to dlatego nie jest w topce, ale jest bardzo wysoko i będę ją na pewno rereadować. Ym, tutaj jakby bardzo mocno czuć ten moment w życiu człowieka, który, który każdy z nas dobrze pamięta. Ten moment, kiedy my się zastanawialiśmy, kim my chcemy być, kim my jesteśmy. Mieliśmy jakieś niesamowite przemyślenia. Tutaj w ogóle Arystoteles, ja sobie nawet zaznaczyłam jeden cytat, Arystoteles mówi dokładnie to, co ja kiedyś sama czułam. To jest jakby niesamowite. Polecałabym tą książkę każdemu nastolatkowi, naprawdę. I kolejna książka to Zabierz mnie do domu Marii Aubert. Ona znajduje się dlatego, że zaskoczyła mnie pod takim względem, że, wszyscy, że wszędzie słychać, że dorośli są lepsi, a, bo jeszcze są dorośli tej autorki, a mi się bardziej podobało Zabierz mnie do domu i to było dla mnie niesamowite zaskoczenie i dlatego dałam ją do tego zestawienia. To jest zbiór jedenastu opowiadań, które mówią, które ogólnie opowiadają o życiu i o takiej psychice człowieka. No bardzo one są różne, kompletnie od siebie się różnią, natomiast motywem przewodnim tych opowiadań jest właśnie ten dom i takie poczucie bezpieczeństwa. Bardzo fajne opowiadania. Nie wiem, co tu więcej powiedzieć, dlatego że to jest bardzo krótka książka. Ona ma no ze sto pięćdziesiąt stron może i te opowiadania naprawdę są bardzo krótkie. Niektóre mają po sześć stron, ale są tak dosadne i tak typowo dla literatury gdzieś tam około skandynawskiej, takie surowe, że to jest niesamowite, naprawdę. I każde z tych opowiadań ma tak otwarte zakończenie, że jesteśmy w stanie sobie sami Dopowiedzieć niektóre rzeczy, ale w taki bardzo przyjemny sposób. Ja właśnie widziałam opinię, że ludzie mówią, że one się kończą tak bez sensu. Nie, one wszystkie mają sens i to było tak dla mnie niesamowite. Ja tak polecam tą książkę. Przeczytajcie ją naprawdę, dlatego że ona nie jest gruba. Zajmie wam to z jeden dzień, a będziecie w stanie stwierdzić, czy wam się też podoba tak jak mi i wtedy będziemy mogli podyskutować na ten temat na przykład. Więc bardzo polecam Zabierz mnie do domu. Kolejną książką, ja się zastanawiałam ogólnie, czy ją dać do tego zestawienia, ale myślę, że jednak koniec końców ona mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła. Dlatego, że zaskoczyła mnie też z takiej strony, że ja się spodziewałam czegoś zupełnie innego niż dostałam, ale koniec końców to, co dostałam, nie było wcale takie złe, mimo że było zupełnie inne. Jest to pieśń Achi- o, hmm, jest to pieśń o Achillesie e, Madeline Miller. Ogólnie jest to retelling historii o Achillesie. I teraz na wstępie powiem, że wydaje mi się, że dziewięćdziesiąt procent retellingów ogólnie y, traktujących o y, greckich mitach by mi się podobała, więc ja kompletnie nie jestem jakby osobą tutaj y, obiektywną w tym względzie. I czytałam też Kirkę tej autorki, ale wydaje mi się, że Kirkę mi się jednak mniej podobało. To jest dosyć interesujące, bo też to było ciekawe, ale jednak pieśń o Achillesie, słuchajcie, ja się bardzo spłakałam na tej książce, naprawdę. Jakby ona była śliczna. I właśnie słyszałam takie opinie, że to jest romans. Mm, troszeczkę bym się pokłóciła. Tutaj mamy o tyle ciekawą historię, że yy, jak już wspomniałam, historię Achillesa, ale opowiedzianą yy, z perspektywy jego przyjaciela Pat- Patro, Partoklosa. To jest trudne. Patroklosa, Partoklosa, Patroklosa. Patroklosa, zdecydowanie. E, ojejku, jakie to było trudne. Nieważne. W każdym bądź razie, yy, jeżeli chodzi o, ogólnie o mity greckie, to wiecie, one się trochę między sobą różnią z różnych przekładów. I w zależności od przekładu mówi się, że Patroklos, Partoklos, Partoklos <laughs> był kochankiem Achillesa lub jego bliskim przyjacielem. Tutaj mamy taką historię, że on był jednak jego kochankiem. Dlatego się mówi właśnie, że to jest historia miłosna. Ale mm, ten romans tutaj, on jest napisany tak ładnie. I to jeszcze z perspektywy takiej osoby, wiecie, która w tym jest, ale opowiada jakby całe życie, które Pat, Pat, Patro, Partoklos opowiedział w tej książce, ono nie jest o nim. Kompletnie nic o nim nie wiemy i to, to większości ludzi, mi się wydaje, które, którzy tą książkę czytają, przeszkadza. Dlatego, że mamy bohatera, który występuje w historii, ale który kompletnie nic o sobie nie mówi, bo wszystko, co opowiada, jest o Achillesie. Stąd jakby tytuł, pieśń o Achillesie. I to jest bardzo fajny zabieg. No niesamowita to była historia. Była tak smutna, tak przepełniona takim brzemieniem bycia bohaterem z tej drugiej strony, której kompletnie my nie widzimy. Nie widzimy na ekranie, bo na, na ekranie widzimy bohatera, który, wiecie, jest zawsze najlepszy, a tutaj mamy pokazany taki, to wszystko ze strony z tyłu po prostu, jak to wygląda. Bardzo fajna książka i uważam, że troszeczkę jest krzywdzące to, że jest uważana głównie za romans, dlatego że tu jest coś więcej i to więcej właśnie mi się podobało i jest niesamowicie wciągająca. I tyle właściwie, no wow, polecam, polecam, polecam. E, I kolejne książki, ja dam od razu dwie, to jest, są książki Adama Silvery, More Happy Than Not, czyli bardziej, raczej szczęśliwy niż nie, e, i Nasz Ostatni Dzień. Zacznę od naszego ostatniego dnia, dlatego że przeczytałam ją pierwszą i to była pierwsza w ogóle książka Adama Silvery, jaką przeczytałam w życiu. I Adam Silvera to jest troszeczkę dla mnie takie objawienie tego roku, dlatego że on pisząc, jak gdybym ja była młodsza, to, ale nawet jak nie jestem młodsza, on, te wszystkie konkluzje, które są w jego książkach i które wynikają z tego, jak on pisze, one tak bardzo do mnie trafiają, jakby ja myślę, myślę tak jak on. Wiecie, o co chodzi? Ja czuję tak, tak, taką więź między nami. To jest, to jest autor, którego ja bym chciała poznać. Jakby bardzo mocno na mnie oddziałują jego książki, mimo że są proste i nie są wcale takie, wiecie, trudne. I są szybkie i to są zwykłe młodzieżówki tak naprawdę, chociaż nie są takie zwykłe, to gdzieś tam one uderzają w ten punkt we mnie, który powinny uderzyć i to mi się bardzo podoba. Więc to był taki wstęp o Adamie Silverze ogólnie. Nasz ostatni dzień, czyli historia, w której jesteśmy w świecie, w którym są prognozy śmierci. Czyli człowiek na przykład dostaje po północy telefon o tym, że dwadzieścia cztery godziny życia mu zostały i że on w ciągu tych dwudziestu czterech godzin umrze. Yy, I mamy głównych bohaterów, czyli Mateo i Rufusa, oboje dostają ten telefon, no i tam dziwnym splotem przypadków się spotykają i przeżywają razem swój ostatni dzień. Super książka i fajne zakończenie i jakby zakończenie, które, którego się spodziewamy i jednocześnie się nie spodziewamy, jakby od razu wiemy, jak to się skończy i bałam się troszeczkę, że sposób, w jaki to się skończy, mi się nie spodoba, ale mi się wszystko tu podobało, jakby od początku do końca, znaczy no nie wszystko, bo nie jest w najlepszych książkach, chociaż poważnie się zastanawiałam, czy nie dać jej do najlepszych książek tego roku, dlatego że jest to jedna z lepszych młodzieżówek, jakie przeczytałam w życiu. A dobre młodzieżówki też należy doceniać. A jeszcze wracając do Arystotel- Arystotelesa i Dante, te książki są bardzo mocno podobne, więc jak komuś się spodobał Arystoteles i Dante, którego mam tu, <laughs> to nasz ostatni dzień też nam się najpewniej spodoba. Mało tego, z tyłu na blerbie jest wypowiedź Adama Silvery, że to jest jedna z jego ulubionych książek i to mocno czuć. Na przykład patrząc na, jeżeli czytaliście obie książki, na historię z ptakiem. Ona jest jakby, wydaje mi się, że inspirowana.
Może, może nie, nie wiem. Podobne książki bardzo, w takim podobnym klimacie i podobni bardzo bohaterowie tutaj są, ale jednocześnie obie są zupełnie różne, bo obie z zupełnie różnych powodów mi się podobały. Ym, tak, odłożę to. Yy, więc Nasz ostatni dzień polecam, trzeba mówić o takich młodzieżówkach. Natomiast jeżeli chodzi o More Happy Than Not, to tutaj troszeczkę jest, tutaj troszeczkę jest historia inna, bo mamy świat, w którym yy, też taki alternatywny jakby świat, w którym istnieje takie miejsce, yy, w którym możemy wymazywać swoje wspomnienia, troszeczkę manipulować tak swoim mózgiem. I o ile tutaj jakby samo wykonanie tej książki jest yy, gorsze niż nas, nasz ostatni dzień, bo ja nie wiem, czy to nie był debiut autora, to o tyle w ogóle to, co tam się dzieje, to jest takie niszczące banie w ogóle. Niesamowita książka. Mamy głównego bohatera, który, któremu ginie ojciec i ja nie wiem, czy ten ojciec, ojciec popełnia samobójstwo. Um, I troszeczkę ten bohater nie potrafi się, nie potrafi sobie z tym poradzić, nie potrafi się znaleźć w tym wszystkim. I poznaje pewnego chłopaka, w który, mm, w którym się zakochuje. I tutaj jakby to prowadzi do takich różnych rzeczy w tej książce i, yy, i nie wiem właściwie, jak wam to opowiedzieć, żeby to opowiedzieć wam dobrze. To jest bardzo niesamowita książka i tyle po prostu. Też się strasznie spłakałam. Prawie tak jak chyba bardziej nawet niż jak na Achillesie. Bardzo, bardzo łamiąca. Trzeba sobie, trzeba się liczyć z tym, że ta książka może troszeczkę wam złamać serce. Również takim objawieniem tego roku dla mnie były książki V. Schwab, yy, które żadna nie była na tyle dobra, żeby się znaleźć w najlepszych książkach. I Vicious mnie rozczarowało i właściwie Niewidzialne życie Addie LaRue też mnie rozczarowało. Ale, ym, ale trylogia, trylogia Odcieni Magii mnie zaskoczyła bardzo pozytywnie. Tutaj mamy taką fantastykę, w której mamy świat, w którym są cztery Londyny, czyli e, biały Londyn, w którym w ogóle jest już taki trochę wyniszczony, wyniszczony magią, czarny Londyn, który w ogóle nie istnieje, jakby już nie ma go. Szary Londyn, czyli jakby nasz Londyn, w którym nie ma magii, są zwykli ludzie. Oraz czerwony Londyn, który tryska magią. I właśnie w czerwonym Londynie mamy Kela, który jest jakby podróżnikiem. On może podróżować pomiędzy tymi wymiarami, tymi Londynami i dziwnym splotem przypadków dostaje w ręce przedmiot, który był kiedyś w czarnym Londynie i on tryska czarną magią. Spotyka po drodze taką Lailę i oboje muszą zanieść ten przedmiot z powrotem do miejsca, z którego on pochodzi. I to rozpoczyna taką niesamowitą jakąś przygodę ich. I to jest pierwsza część. I pierwsza część była najgorsza moim zdaniem z tych wszystkich, chociaż spotykałam się z y, opiniami, że nie. Mnie się podobało zakończenie bardzo mocno tej całej części. Jestem wielką e, fanką e, Alucarda, chyba tak się czyta to imię.
Który się pojawia dopiero w drugiej części, więc jakby siłą rzeczy nie ma go w pierwszej, więc troszeczkę dla mnie spada poziom pierwszej części. Polecałabym ją osobom, które zaczynają z fantastyką, dlatego że ona jest taka troszeczkę bardziej soft, ale jednocześnie jest bardzo interesujący świat tutaj. I bardzo fajne postacie. Bardzo pozytywnie się zaskoczyłam i sam fakt, że w przeciągu dwóch miesięcy skończyłam całą trylogię. Ja tak zazwyczaj nie robię. Zazwyczaj jakby czytam książkę i później czytam coś innego i coś innego i coś innego i mija rok i ja patrzę, że mam pierwszą część przeczytaną, która mi się bardzo podobała, ale dalej nie zaczęłam drugiej. A tutaj skończyłam trzy części mniej więcej po kolei, więc polecam, bardzo, bardzo mocno polecam. Ostatnią książką, o której powiem, to, to było trochę zaskoczenie. Ogólnie w tym zestawieniu jest bardzo dużo młodzieżówek, ale jest to poradnik dla dżentelmena o niewinności i cnocie, występku i cnocie. Macie tu okładkę. Mackenzie Lee. Jest to historia, której akcja osadzona jest w osiemnastym wieku i to już dużo mówi o tym, że książka może mi się spodobać. Sorry, w dziewiętnastym wieku. Bo <laughs> tak wracamy do tych filmików sprzed dziesięciu filmików wcześniej, kiedy mówiłam, że nie umiem wieków. <laughs> Tak, nieważne. W każdym bądź razie tutaj mamy Henry się chyba nazywa chłopak. On wyrusza na tą swoją podróż, którą się odbywało, jak się było młodym, czyli to Grand Tour. I ym, przez swoją troszeczkę taką głupotę y, kradnie pewien przedmiot i okazuje się, że ten przedmiot jest bardzo, bardzo ważny. I to rozpoczyna taką przygodę niesamowitą, w której oni jeszcze jeżdżą po tej Europie i w ogóle. To jest taka typowa przygodówka, natomiast jest to jedna z lepszych książek przygodowych, jakie ja czytałam, ponieważ jest tak wciągająca, ja ją tak chapsnęłam i, i oprócz tego ona... To jest książka, która ma idealny zadatek na film, naprawdę. Ona, ta przygoda cała jest tak nas pochłania, to jest tak niesamowicie wciągające. Bardzo polecam. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że mój filmik Wam się spodobał. Zapraszam na mojego Instagrama, na mojego Goodreadsa. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, <laughs> oczywiście. I życzę Wam miłego dnia. Hej!